dwudziestego piątego września w Pałacu Kultury Zagłębia w Dąbrowie Górniczej podsumowano szósty Europejski Tydzień Sportu dla Wszystkich oraz dwudziesty Turniej Miast i Gmin.
Od siedemnastego do dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące czternastego roku odbył się szósty Europejski Tydzień Sportu dla Wszystkich, w którego ramach rozegrano jubileuszowy dwudziesty Sportowy Turniej Miast i Gmin. Wystartowało ponad pięćset miast i gmin, które w tysiącach imprez dla swoich mieszkańców wspólnie z klubami sportowymi, jednostkami organizacyjnymi, stowarzyszeniami kultury fizycznej zorganizowały te imprezy sportowe na swoim terenie. Impreza, największa impreza sportu masowego w Polsce, organizowana przez Krajową Federację Sportu dla Wszystkich, została objęta honorowym patronatem przez pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego, a impreza jest dofinansowana przez Ministerstwo Sportu i Turystyki.
Nagrodzono najlepsze dziesięć gmin w sześciu kategoriach. Laureaci oprócz pamiątkowych plakietek dostali pieniądze na zakup sprzętu sportowego. Gośćmi uroczystości byli znakomici sportowcy Lech Piasecki i Marian Woronin. W pierwszej grupie do pięciu tysięcy mieszkańców zwyciężyła gmina Rzeczenica koło Człuchowa, województwo pomorskie.
Miejsce dziesiąte gmina Gotkowo. Miejsce dziewiąte gmina Lipusz. Miejsce ósme gmina Rytro. Miejsce siódme gmina Mucharz. Miejsce szóste gmina Secemin. Miejsce piąte gmina Goszczyn. Miejsce czwarte gmina Rąbino. Miejsce trzecie Ustronie Morskie. Miejsce drugie Dziwnów, miasto Dziwnów. I miejsce pierwsze gmina Rzeczenica.
W drugiej grupie do siedmiu i pół tysiąca mieszkańców triumfowało Postomino z województwa zachodniopomorskiego.
Grupa druga od pięciu do siedmiu i pół tysiąca mieszkańców. Miejsce dziesiąte gmina Dzwola. Miejsce dziewiąte gmina Nowiny. Miejsce ósme gmina Tymbark. Miejsce siódme gmina Skarżysko-Kościelne. Miejsce szóste gmina Rybno. Miejsce piąte gmina Bystra Sidzina. Miejsce czwarte miasto Zbąszyń. Miejsce trzecie gmina Kalisz Pomorski. Miejsce drugie gmina Lubiewo. Miejsce pierwsze gmina Postomino.
W grupie trzeciej do piętnastu tysięcy mieszkańców zwyciężyła gmina Ełk, gdzie odbyła się centralna inauguracja tegorocznego Europejskiego Tygodnia Sportu dla Wszystkich.
Dziesiąte miejsce gmina Siewierz, dziewiąte miejsce miasto i gmina Pełczyce, miejsce ósme miasto i gmina Ożarów, miejsce siódme miasto i gmina Strumień, miejsce szóste miasto Koronowo, miejsce piąte gmina Lubawa, miejsce czwarte miasto i gmina Brusy, miejsce trzecie gmina Popielów, miejsce drugie gmina Łapanów, miejsce pierwsze gmina Ełk.
W grupie czwartej do czterdziestu tysięcy mieszkańców najlepsza Dąbrowa Tarnowska, województwo małopolskie.
Miejsce dziesiąte miasto i gmina Szubin, miejsce dziewiąte miasto Zgorzelec, miejsce ósme gmina Bochnia, miejsce siódme miasto i gmina Sulechów, miejsce szóste miasto Gorlice, miejsce piąte miasto Limanowa, miejsce czwarte miasto Jawor, miejsce trzecie miasto i gmina Pyrzyce, miejsce drugie gmina Długołęka, miejsce pierwsze miasto i gmina Dąbrowa Tarnowska.
W grupie piątej do stu tysięcy zwyciężyło miasto Puławy.
Miejsce dziesiąte miasto Piekary Śląskie, miejsce dziewiąte gmina Zawiercie, miejsce ósme miasto Kołobrzeg, miejsce siódme miasto Suwałki, miejsce szóste miasto i gmina Police, miejsce piąte miasto i gmina Ostrów Wielkopolski, miejsce czwarte miasto Skarżysko-Kamienna, miejsce trzecie miasto Będzin, miejsce drugie miasto Ostrowiec Świętokrzyski, miejsce pierwsze miasto Puławy. Zapraszam.
W gronie miast powyżej stu tysięcy mieszkańców na pierwszym miejscu Dąbrowa Górnicza.
Miejsce dziesiąte miasto i gmina Częstochowa. Miejsce dziewiąte miasto Kielce. Miejsce ósme miasto Łódź. Miejsce siódme miasto i gmina Poznań. Miejsce szóste miasto Tarnów. Miejsce piąte miasto i gmina Kraków. Miejsce czwarte miasto i gmina Toruń. Miejsce trzecie miasto i gmina Gliwice. Miejsce drugie miasto Legnica. I miejsce pierwsze miasto i gmina Dąbrowa Górnicza.
Brawo!
Na terenie województwa śląskiego Towarzystwo Krzewienia Kultury Fizycznej, które mam zaszczyt tutaj reprezentować od szeroku lat jest, lat jest szerokim, jest głównym organizatorem masowej rekreacji fizycznej i systematycznie od samego początku, czyli już przez dwadzieścia lat bierzemy udział w sportowym turnieju miast i gmin, który przeistoczył się później w Europejski Tydzień Sportu dla Wszystkich i jest to tegoroczna szósta edycja i wielki zaszczyt jest dla naszego województwa, dla nas, że tu dzisiaj jest ogólnopolskie podsumowanie tegorocznej edycji w kraju.
W klasyfikacji województw na pierwszym miejscu zachodniopomorskie, na drugim miejscu plasowało się warmińsko-mazurskie, na trzecim województwo podlaskie.
Same samorządy, które organizowały te imprezy, poniosły wszystkie koszty z tego tytułu, czyli musiały zaangażować te stowarzyszenia, które na ich terenie działają, swoje jednostki organizacyjne, O S I R-y, musiały zapewnić miejsca na stadionach sportowych, pływalniach, na boiskach. To są wymierne koszty, które te samorządy poniosły. Bez ich zaangażowania i, i działalności tak wielka impreza nie mogła po prostu by się odbyć.
Podczas uroczystego podsumowania Europejskiego Tygodnia Sportu dla Wszystkich zorganizowano panel naukowy. Przedstawiono różne ciekawe inicjatywy w sporcie masowym oraz zaprezentowano nowe trendy w budownictwie sportowym. Swymi sukcesami w zakresie sportu dla wszystkich pochwaliła się Dąbrowa Górnicza, laureat tegorocznej rywalizacji w gronie miast powyżej stu tysięcy mieszkańców.
Ja myślę, że to przede wszystkim trzeba pochwalić mieszkańców. My, czyli samorząd, staraliśmy się od kilku lat stworzyć warunki ku temu, żeby można było tą część sportowo-rekreacyjną przekazać społeczeństwu. I myślę, że dzięki temu właśnie, że są baseny, że są ścieżki rowerowe, że są piękne jeziora, że są dobrze przygotowane hale sportowe, ta aktywność społeczna naprawdę rozkwita. A coraz więcej, coraz częściej widzimy ludzi na rowerach, na rolkach, z nordkingiem i naprawdę cieszy, można się cieszyć. Tym bardziej mnie jako lekarzowi to naprawdę daje olbrzymią satysfakcję.
W kuluarach Pałacu Kultury Zagłębia odbywały się pokazy sztuk walki w wykonaniu przedstawicieli dąbrowskich klubów sportowych.